Cześć, tu Natalia z Projektu X. Dziś opowiem Wam historię dziewczyny, która przez pięć lat okłamywała swojego partnera, a prawda wyszła na jaw dopiero po ślubie. Jesteście ciekawi? Koniecznie zostańcie ze mną do końca. Hubert poznał Ulę jeszcze w liceum. Chodzili razem na kółko teatralne. Od razu spodobała mu się ta miła, ładna dziewczyna i choć według jego kumpli nie wyróżniała się niczym szczególnym, dla Huberta szybko stała się całym światem. Wysyłał jej anonimowe prezenty, przynosił kwiaty, zapraszał na kolacje i wycieczki w nieznane zakamarki miasta. Na początku Ula niechętnie zgadzała się na spotkania i drobne upominki, ale z czasem Hubert przekonał ją do siebie. Stali się przyjaciółmi, a kilka miesięcy później zostali parą. Chłopak był przeszczęśliwy, spełniło się jego największe marzenie. Kochał Ulę, a ona w końcu pokochała jego. Wszyscy w szkole im zazdrościli, bo wyglądało na to, że spotkało ich to, o czym marzy każdy z nas. Wielka miłość. Hubert nie poszedł na studia, wolał pracować, by móc zapewnić ukochanej Uli wszystko, czego chciała. A trzeba przyznać, że fantazji jej nie brakowało. Dziewczyna co chwilę miała nowe pomysły, zachcianki i pragnienia. Trudno było nadążyć za jej marzeniami, ale Hubert za wszelką cenę chciał, by była zadowolona, dlatego robił wszystko, by je spełnić. Ula marzyła o dobrej pracy w jednym z biurowców w centrum miasta, dlatego poszła do Gdańska na studia. Mieszkali wtedy z Hubertem na przedmieściach, wynajmowali tam tanie mieszkanie, byli blisko rodziny i przyjaciół. Cenili sobie ciszę i spokój i woleli to od gwaru wielkiego miasta, ale przez to, że mieszkali tak daleko, Hubert codziennie rano musiał specjalnie wstawać o świcie, by odwieźć Ulkę na uczelnię, a po południu zrywał się z pracy, żeby na pewno zdążyć ją odebrać. Często zarywał też dla niej nocki, bo Ula wprost uwielbiała imprezować. Zostawała wtedy na wieczór w Gdańsku i dzwoniła do niego dopiero nad ranem, pijana, bełkocząc coś, żeby chłopak po nią przyjechał. Niezbyt podobało mu się, że woli bawić się bez niego, ale zawsze podkreślała, że w te dni spotyka się z przyjaciółkami, a babskie wieczory są tylko dla nich. Hubert ufał jej bezgranicznie. Znał i lubił jej koleżanki, często je spotykał, jeździli razem nad jezioro i górskie wypady. Jak w każdym związku między Hubertem i Ulą bywały też gorsze dni. Młodzi kłócili się o nieistotne błahostki, ale zawsze dochodzili do porozumienia i byli pewni, że chcą być razem do końca życia. Hubert nigdy nie podejrzewał, że jego pierwsza miłość, ukochana kobieta, z którą jest już kilka ładnych lat, mogłaby przed nim ukrywać coś takiego.
Było piękne lato. Z okazji urodzin Uli Hubert wykupił im wakacje niespodziankę w pięknych Włoszech. Dziewczyna była zachwycona, uwielbiała włoskie jedzenie i klimat. Tego dnia postanowili wspiąć się na wysoką górę, a na samym szczycie, cały drżący, Hubert uklęknął i poprosił Ulę o rękę. Dziewczyna była w szoku, ale z radością przyjęła oświadczyny. Wtedy przygotowania do ślubu ruszyły pełną parą. Ula szybko wybrała dla siebie wymarzoną suknię i ślubny bukiet. W dniu ceremonii wyglądali na szczęśliwych i wydawało się, że przed nimi długie, pomyślne życie. Jednak niebawem wszystko miało wywrócić się do góry nogami. Zaczęło się niewinnie, coraz częstsze wypady z dziewczynami, samotne wakacje, bo jak twierdziła, musi od niego odpocząć, przewietrzyć umysł i pobyć trochę sama. Hubert wiedział, że Ula ma czasem problemy z emocjami, dlatego rozumiał, że potrzebuje czasu tylko dla siebie. Nie było jej dwa tygodnie, ale po powrocie rzeczywiście była jakby odmieniona, tryskała energią, a Hubert miał wrażenie, że wróciła do niego zupełnie inna kobieta, lepsza, oddana i ciepła. Do tej pory Ulka często się na niego złościła, dużo od niego wymagała i często powtarzała, że nie wie, czy podjęła dobrą decyzję, wychodząc za niego za mąż. To go deprymowało, ale nie poddawał się, bo do końca mocno wierzył, że to, co ich spotkało, to miłość na całe życie. Któregoś dnia, kiedy Ula brała akurat prysznic, w jej torebce zaczął dzwonić telefon. Zmieniła dzwonek? Pomyślał i postanowił to sprawdzić. Zajrzał do jej torebki i zobaczył w niej smartfona, którego nigdy wcześniej nie widział. Dzwonił jakiś Kornel. Halo? Odebrał. Halo? Ale chłopak po drugiej stronie słuchawki szybko się rozłączył. Telefon blokował kod, więc Hubert musiał czekać, aż Ulka wyjdzie z kąpieli i wyjaśnić, o co chodzi z dwiema komórkami. Nie wiedziałem, że masz dwa telefony. Ja? No co ty? Właśnie odebrałem od jakiegoś Kornela. Dziewczynę zamurowało. Zbladła i osunęła się na krzesło. Podaj mi kod, powiedział stanowczo Hubert. Oj nie, lepiej nie. Dlaczego lepiej nie? Daj mi ten kod. Chłopak zaczął podnosić głos. No już dobrze, Hubert, nie trzeba. Wszystko ci opowiem. No więc, jakby ci to powiedzieć, no, hmm, nie jesteś jedyny. Ale jak to? Jestem przecież twoim mężem. No tak, wzięliśmy ślub, ale zdradziłam cię. Zdradziłaś mnie? Kiedy? Jak? Z kim? Hubert odchodził już od zmysłów. No wiesz, parę razy na imprezach, a od kilku miesięcy, no, mam kochanka. To z nim byłam na wakacjach. Nie wierzę. Nie wierzę, jak mogłaś mi to zrobić? Kim on w ogóle jest?
To Kornel, ten z moich studiów. Ten brzydal, z nim mnie zdradzasz? Mnie? To ja dbam o ciebie od tylu lat, daję ci wszystko, czego pragniesz, gotuję, sprzątam, przestałem nawet widywać się z kolegami i to wszystko dla ciebie, a ty mnie nawet nie szanujesz? To koniec! Hubert wybiegł z domu, trzaskając drzwiami. Wrócił dopiero po kilku dniach, nieogolony i nieświeży. Z młodego, pełnego werwy i humoru mężczyzny w kilka dni stał się wrakiem człowieka. Ula wyszła mu naprzeciw. I co dalej? Zapytała. Wiesz, przemyślałem wszystko, powiedział Hubert. Popełniłaś błąd, każdemu się to zdarza, ale ja nie przestałem cię kochać. Nadal wierzę, że jesteśmy sobie pisani i wspólnie przezwyciężymy wszystko. Oj, ty chyba nic nie zrozumiałeś, ale ja już cię od dawna nie kocham i nie chcę z tobą być. Ja się zakochałam, no wiesz, w nim, w Kornelu. Wtedy Hubert kompletnie się załamał, ale to nie był jeszcze koniec niespodzianek. Jestem w ciąży, wycedziła Ulka. Raczej to twoje, ale nie jestem pewna. Huberta zamurowało, zezłościł się i wykrzykiwał. W ciąży? I nie wiesz z kim? To się nie mieści w głowie. Po co ten ślub? To wszystko, wytłumacz mi, wykrzykiwał Hubert. Za kogo ty mnie masz? Za zwykłego idiotę? No a nie jesteś? Bezczelnie zapytała Ulka. To się jeszcze okaże. Tego wieczoru Hubert spakował wszystkie swoje rzeczy i wyprowadził się z ich wspólnego mieszkania. Lusia przyszła na świat w lipcu, była piękną dziewczynką o czarnych oczach. Przez te dziewięć miesięcy Hubert przeszedł przez największe piekło, jakie można sobie wyobrazić. Na szczęście z pomocą psychologa, rodziny i przyjaciół udało mu się wyjść z dołka i już po kilku tygodniach frustrację przekuł w sport. Biegał dniami i nocami wszędzie tam, gdzie niosły go nogi. Pokonał kilometry dystansu, wylał hektolitry potu, ale to pomogło mu się podnieść i uwierzyć, że przed nim jeszcze długie, piękne życie. A na świecie była przecież dziewczynka, której był ojcem, na razie według prawa, przynajmniej na papierze. Po miesiącach przepychanek i kłótni z Ulką, która zachowywała się tak, jakby nigdy nie byli parą, jakby w ogóle go nie znała, nie szanowała, a już na pewno nigdy go nie kochała, przeprowadzili testy genetyczne, które wykazały, że Lusia jest córką Huberta. Po tym, jak Hubert dowiedział się o zdradzie swojej nowo upieczonej żony, wszystko straciło dla niego sens. Miał mętlik w głowie, czuł, jakby ktoś wyrwał mu z piersi duszę i serce. Często myślał o popełnieniu samobójstwa. Na szczęście miał wokół siebie kochających go lojalnych ludzi i siłę, by trwać i nigdy się nie poddać.
W sprawie rozwodowej sąd uznał Ulę za niepoczytalną, co zaważyło na wyroku korzystnym dla Huberta. I to on dziś sprawuje pełną opiekę nad Lusią. Córka stała się małym, słodkim centrum jego wszechświata, a w jej wychowaniu pomaga mu Ewa, dobra i mądra kobieta, która pokazuje mu każdego dnia, czym naprawdę jest miłość. Dzięki za obejrzenie, zostaw lajka i kliknij na film, który właśnie się pokazał. Pozdrawiam!